Dzień dobry. Pasieka Pszczeli Zakątek na Roztoczu. My w basenie, skwar niesamowity, a pszczołom robimy prysznic. Cieszą się z tego, bo mają dopływ świeżej wody, jest gorąco, a tutaj na pasiece temperatura spada. Taka ulga dla pszczół. Przed chwilą tutaj, o, było na pasiece tak jak tutaj. O, jak Państwo widzą. Kropi nas to. Tutaj jest taki jakby przedburzowy, ale tutaj widać, że rodziny są niewzruszone. Jak widać, o, tutaj na przykład. Tutaj się schowały, ale tak nie do końca. Widać, jak zlizują. Nie gryzą te pszczoły, także nawet y, teraz był rodzina i ich zazwyczaj nie gryzą, ale ten. Ale muszą Państwo zobaczyć, jak pszczoły zbierają wodę. Nie będę im tutaj przeszkadzał zbytnio, ale o, jak widać, wychodzi z ula i zbiera po prostu wodę tutaj. O, i jak tutaj na... O, właśnie. Pszczoła, o, do kropelki. No, to jest dla nich ulga niesamowita, tak jak dla nas basen. Pszczeli basen. O, i tutaj widać, że pszczoła zlizuje tą wodę. Cieszą się chyba tą wodą. Tak jak my na basenie. Pochowały się część, no bo to wiadomo, to jest burza, to jest coś nowego. Coś nowego, no nietypowe, woda spada, a nie powinna, no nie. Ale widzę, że robimy im to w okresach, w których jest po prostu bardzo gorąco. Wiemy, że to jest takie trochę ingerencja w życie tych pszczół, no ale ingerujemy cały czas. O, idę z tej strony, żeby im tam nie przeszkadzać. No ale widać te pszczoły tutaj. Nie spada im na wlotek bezpośrednio, ale no tego się nie da pokazać przez telefon. Temperatura spadła o kilka stopni.
No, telefon jest tam przy pszczelarni. No, niesamowicie. No, my jesteśmy opaleni już może nawet za bardzo. Teraz tak nie było widać, ale o. <laughs> To powoduje, no i one też. I tutaj na drugim ulu, tym wzorowym takim. No, pszczoły zbierają wodę, o. Idzie wzdłuż tutaj i zbiera. Nawet jak im zakłócimy ten rytm, ale tutaj widać, jak pszczoły chroniące wlotek spijają tą wodę. Jedne mają lepiej, drugie mają troszeczkę gorzej, bo ale zapewne się cieszą z tego. No tutaj muszę Państwu powiedzieć, temperatura na pewno dwa trzy stopnie się obniżyła. No i nasza pasieka jest po prostu niezacieniona. Te drzewa są jeszcze za małe, żeby stworzyć cień. Krzewy też, a powodują taki, no ja wiem, może zaduch, znaczy zaduch, no to powietrze nie przepływa tak. No i tutaj widać, że pszczoła się schowała akurat tutaj. Ale ja za chwilę wyłączę, ona powróci tutaj z powrotem na ten. Tutaj spada mniejsza ilość wody. Tak? No i tutaj jak widać. No i takie pięciominutowe, pięć minut, a może nawet nie, no. No pięć minut. No dziękuję Państwu, to ja przypauzuję i za chwilę włączę ponownie.